Siemaneczko czekoladowi maniacy, dzisiaj bez wstępu zakładam właśnie drugą rękawicę. Oj, tutaj mi chyba palec się złamał, a nie, wszystko jest w porządku. I zabieramy się za otwieranie tych pięknych czekoladowych jajek. Towarzyszy mi baran Marian oraz zajączek Zosia. A kto malował pisanki albo piekł mazurki, zostawia łapkę w górę teraz. A jeśli jesteś leniuchem i ci się nie chciało pomagać, to napisz w komentarzu: przyjadę do ciebie z wiadrem wody na śmigus dyngus obleję. Hehe, nie no, żartuję, spokojnie. Zaczynajmy! Mam cztery niespodzianki, w których mogą być Barbie. dziesięć zwykłych niespodzianek. Tutaj mogą być jakieś ciekawe rzeczy. Wszystko tutaj może być tak naprawdę. Trzy Kinder Maxi X X L. I powiedzcie mi, czy żaba, czy żaba ma coś wspólnego ze świętami? No powiedzcie mi, czy żaba ma coś wspólnego ze świętami? Nie no, nie wytrzymam, muszę ją otworzyć jako pierwszą, bo, bo żaba chyba nie ma nic wspólnego ze świętami. Tutaj powinien być zając albo, albo, albo owca, ewentualnie kurczak. O, pyszna czekolada, ale, ale wam powiem, ja nie jem słodyczy aktualnie. I przygotowałem taki worek na tą czekoladę, więc moi kuzyni i kuzynki się bardzo ucieszą z tego powodu. Postaram się tak, wiecie, chirurgicznie otworzyć, żeby nic nie pękło tutaj. Żeby bałaganu nie zepsułem jajko pierwsze! Co ja zrobiłem najlepszego? No jak to wygląda teraz? Jakby jakiś dzięcioł tutaj dziurę zrobił swoim dziobem. Ale ze mnie oferma. Jak mogłem to zrobić? Hmm, czekajcie, kawałek sobie zjem. Sorry, że wam robię smaka, ale jestem trochę głodny. Przepraszam, że tak krzyknąłem, no ale jak można nie potrafić otworzyć kinder jajka? Pa, para, pa, pa, poczekaj sobie na moją rodzinę, ona cię zje, słodkie jajko. I pierwsza niespodzianka, popatrzcie, stworzyłem nową zabawkę, nazywa się Pop e Żaba. Musi się tak, o, ścisnąć i wtedy wylatuje zabawka. Pierwsza, pierwsza zabawka duża to... Pisklak! Co to ma być? Ej, figurka jakaś. Figurka z trzema gitarami. Świetna figurka, no to mi wygląda na zabawkę z Chińczyka bardziej. Posiedź sobie tutaj. Może ten pisklak musi jeszcze dojrzeć, wiecie? Może teraz takie z serii świątecznej. Tutaj królik się uśmiecha do nas, mówi siemanko, wesołych świąt wszystkim życzę. Powinny się trafić dwie zabawki z serii, czyli... Co to jest, pszczoła? Czy bąk jakiś?
Upsi.
No dobra, nie skomentuję tego. I pierwsze jajo. Ej, to wygląda jak zwykłe kinder jaja te tutaj. Wcale nie, nie, nie ma tutaj nadruku żadnego. Słuchajcie, do naszej ekipy dołącza jeszcze zając, który odbija światło i jak dobrze się przyjrzycie, to zobaczcie tutaj moją głowę. Siemaneczko, tutaj jestem. Nie mam dla niego pomysłu na imię, więc możecie wymyślić wy imię dla tego zająca. Zostaw subskrypcję teraz! Albo zjem ci całą trawę z chodnika. Jedziemy, tutaj mi się chyba udaje otworzyć. Super, super, tak ścisnąłem folię, że już je roz, rozwaliłem, uszkodziłem tutaj.
Ale chociaż druga połówka jest piękna. O.
I obstawiamy, czy będzie tutaj zabawka z serii.
Jakaś maskotka? Ej, ale a, to akurat fajne jest. Jakbym miał pamiętnik, to bym mógł go zakluczyć na to właśnie. Czy to działa? Działa! Tej kłódki już nic nie otworzy! Chyba będę rower przypinał na tą kłódkę. Tak, to jest, to jest dobry pomysł. dziesięć na dziesięć. Otworzę drugie od zwariowanego królika. Powiem wam, że nie wiem, czy dam radę wszystko otworzyć. Miałem łącznie dwadzieścia dwa jajka. Trochę mnie poniosło, po prostu była promocja i no i chciałem, żebyście mogli obejrzeć fajny taki okolicznościowy odcinek. Jeśli podoba wam się coś takiego, to umówmy się, że każde dziesięć tysięcy łapek w górę to będzie dziesięć kinder jaj więcej na kolejnym odcinku. Tak, bra- brawa, brawa. Udało się. A co się kryje w środku tutaj? Czyżby zabawka bez serii? No pewnie, pewnie. Paweł Malinowski, człowiek, który trafia zabawki bez serii, nawet jak powinny być z serią. Aha, to jest taki samochód i go się wystrzeliwuje. Przetestujmy to. Uwaga, celuję w czarną owcę. Dostała strzała! Oczywiście do prawdziwych zwierząt nie strzelamy, tak? To jest, to jest tylko czekoladowe jajko, przypominam. W środku była jeszcze naklejka z ogniami, to na pewno dodaje plus dziesięć do prędkości. To teraz się zabiorę może za jajko z Barbie. W ogóle w sklepie przeczytałem, że jedno jajko na pięć zawiera figurkę z Barbie. Będzie beka, jak w żadnym mi się nie trafi, czyli powinienem wziąć pięć, a nie cztery. No złaź, że celofanie. O, kapsuła się od... No nie gadajcie, że Neo Barbie jako, pier- jako pierwsze jajko Barbie, naprawdę? Chodź tutaj, no wyłaź stamtąd, nie wstydź się. No to bardziej wygląda jak duch, a nie Barbie. Uuuu, wesołych świąt! Ej, to jest Barbie Balet Mi. Balet co? Baletnica? Baletmistrz? Ej, a czy ktoś z was w ogóle kolekcjonuje Kinder Jaja? Bo wiem, że są ludzie, co mają na przykład tysiąc zabawek z Kinder Jajek, bo po prostu zbierają. To jest taka ich, takie ich hobby. I co to robi? To powinno jakoś jeździć? Bla, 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 czekolada. Pozdrawiam wszystkich. No, już, już idź, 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 idź stąd. Baranie Marian, Baranie Marianie, które jajo teraz powinienem otworzyć? Yy, yy. Okej, on mi nie pomoże. To wezmę pierwsze z brzegu, tutaj zwykłe e, jajko bez żadnej, bez żadnej zabawki w środku chciałem powiedzieć. Bez żadnego nadruku chciałem powiedzieć. Najbardziej lubię otwieranie tych jajek, tej czekolady znaczy. Kiedyś zostawiłem takie jajko na słońcu, no i nie wyglądało już jak jajko, tylko raczej jak, jak jajko na miękko takie. Co to jest? To są misie, które, e, nie wiem, misie farby. I trafił mi się różowy miś pędzel. Ja wiem, że na kogoś, jak się mówi pędzel, to jest niekulturalnie, ale to jest serio miś pędzel, okej? Więc proszę nie skarżyć rodzicom, nie mówię żadnych brzydkich słów, to jest naprawdę miś pędzel.
Różowy miś pędzel. Ja nie wiem, naprawdę, no otworzyłem już chyba pięć jajek i się czuję, jakbym, nie wiem, pisanek sto pomalował. Nie wiem, czy, nie wiem, czy dam radę wszystkie dwadzieścia dwa jajka tutaj zrobić, bo chyba tyle ich miałem, nie pamiętam. Puk, puk! Kto tam? Paweł Malinowski i widzowie, otwieraj! Ah, nie chcieli otworzyć mi tutaj. Czy to Frozen? Nie, no Frozen to chyba nie. Ja nie mogę, to jest syrenka! Mam kolejną syrenkę do kolekcji, bo ja stwierdziłem, że będę kolekcjonował dziwne syrenki, jakieś takie podejrzane i mam, mam podejrzaną syrenkę tutaj do kolekcji. To jest, moi drodzy, syrenka władczyni delfinów. Tutaj ma na koronie delfina. No, powiem wam, pierwsza zabawka, która naprawdę, naprawdę mi się przyda. Z tyłu wygląda właśnie o tak. Wygląda trochę jak człowiek kolumna, ale ja wiem, że to jest syrenka. Dobra, koniec z tymi małymi pisaneczkami, czas na...
Ogromne strusie jajo.
I teraz naprawdę, teraz będę tak, tak, tak delikatny, jakbym po prostu, jakbym był motylem, będę tak delikatny i tak machał skrzydłami, tak. Może powinienem mieć mój nożyk i tak lekko przecinać tą czekoladę. No wyłaź stamtąd, kumplu! To akurat nie było trudne. Najtrudniejsza część teraz. No, cholipka, co się stało, powiedzcie mi? Nie wygląda to, jakby mi się udało. Czy... Ej, ej, o co chodzi? Czemu to jajko ma dwukolorową kapsułę? Widzieliście kiedyś coś takiego? Czy to jest jakiś znak, że źle otwieram jajka? Wow! Ej, Barbie, lalka Barbie? Taka duża? Nie. Nogi lalki Barbie. No super. Fajna zabawka. Chyba coś tutaj zabrakło tutaj jakiegoś elementu. Czy to jest głowa? A nie, sorry, tutaj jest jeszcze coś w środku. Oj, przepraszam, myślałem, że to wszystko. Nie zauważyłem pani.
Nic nie szkodzi, ja też ciebie nie zauważyłam.
Co? Jak mogłaś mnie nie zauważyć?
No bo tutaj te lampy mi tak świecą po oczach, nic nie widzę.
Dobra, wskakuj na swój tułów, bo, bo chyba masz tam jeszcze jakąś, jakąś deskę surfingową. To jest Barbie surferka. Gdzie te nogi ci się... Gdzie te, jak, jak te nogi? Aha, tak. Według mnie to jest kosmiczna Barbie surferka, która podróżuje po, po kosmosie z jajkiem na głowie. Woohoo! Jeśli nie subskrybujesz kanału, to zrób to teraz, bo inaczej odpadają mi nogi. I... Ale to nie wszystko, bo dostałem jeszcze naklejki, żeby na czoło sobie przykleić. I fartuszek, czyli to jest Barbie kucharko surferka. Niesamowite połączenie. Surfuje i gotuje i robi też... Oj, tutaj coś się podwinęła.
Ja już uciekam, do zobaczenia.
A jakie jeszcze Barbie można tutaj zdobyć? Barbie piosenkarkę, Barbie z okularami i Barbie weterynarz. Ej, ja bym chciał Barbie weterynarz. A to kto to jest? Ej, to jest Miss Aga? Co ona tutaj robi? Bawi się swoją lalką? Dziwna sprawa. To ja chyba teraz wezmę jeszcze coś od królika. Skoro dwa razy nie trafiły mi się zabawki z serii, to teraz muszą, prawda króliku? Jego mina mówi, jakby coś kombinował. A teraz tak na serio, czy, czy pomagaliście w przygotowaniu świąt? Czy, czy raczej na komputerze sobie graliście? Bo ja zawsze pomagam właśnie albo pisanki malować, albo jakąś tam, nie wiem, koszyczek przystroić, czy coś takiego. Albo czasami grałem na komputerze i nie pomagałem, ale to rzadko, raczej pomagałem. Czekajcie, złożę to, to może być zabawne. Chy- chyba nie udało mi się złożyć. No trudno! Weźmy się, zabierzmy za drugie. I jak tutaj nie będzie zabawki z serii, to znaczy, że mnie oszukali. Powinna być mucha jakaś. Albo pszczoła, no cokolwiek po prostu z serii, prawda? Hej, hej, i jeszcze raz. Zjem sobie ten kawałek. Jak myślicie, uda mi się w końcu trafić zabawkę z serii, czy nie? No wreszcie! Wreszcie mam muchę jakąś uśmiechniętą. Co to jest? Leśnego stwora mam wreszcie. Wydaje mi się, że coś źle złożyłem, ale nie mam stuprocentowej pewności. A instrukcję... Oj, a instrukcję przypadkowo zjadłem, więc no... No niestety, fruń, fruń sobie, fruń. Nie no, zobaczcie, kolejne jajko uszkodzone. Ja lubię, jak takie całe są. Ciekawe, czy mi się trafi kolejna Barbie tutaj. Sprawdzimy to w tej sekundzie. Teraz, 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 teraz. To, to, to chyba nie jest Barbie. To raczej nie jest Barbie, ale... Czy to jest kolejna syrena? Nie! Ale ja znam tą panią, to jest Wonder Woman!
A to są Wonder Nogi.
I połączyłem Wonder panią z Wonder Nogami. Nawet fajna figurka. Trochę, trochę dziwna, ale dosyć fajna. I tu są jeszcze jakieś dwa elementy. To chyba zapasowe jakieś. Okej, złożone. Naprawdę nie wiem, czy dam radę to wszystko otworzyć. Zobaczcie to, jak nakruszyłem, jaka ze mnie świnka Peppa. Jeśli odcinek się wam spodoba, to po prostu nagram kolejny, a dzisiaj chyba tych wszystkich jajek nie dam rady otworzyć, bo zaraz muszę iść wyjąć mazurka z piekarnika. Mamo, czy mazurek już się spalił?
Tak, synku.
O, już nie muszę wyciągać mazurka z piekarnika, bo się już spalił, więc mogę otworzyć trochę więcej jajek niż chciałem. Jak miałem osiem lat, to trzymałem tutaj moje kieszonkowe w tych takich kapsułach od Kinder Jajek. Jak dostawałem zawsze tam jakiegoś pieniądza. Oj, wszystko mi spadło. Jak dostawałem jakiegoś pieniądza, to właśnie to była moja skarbonka. Nawet chyba w podstawówce to był mój portfelik. I się troszkę ze mnie śmiali koledzy. I potem babcia mi kupiła taki portfelik. Ale miał na sobie jakąś lalkę i się dalej śmiali koledzy. No ale trudno, już zapomniałem o tym. Znaczy teraz sobie przypomniałem. Nie wiem, co to jest za zabawka w ogóle. To chyba ma denerwować rodziców. Więc jak to traficie, to nie używajcie tego, bo rodzice się lekko zdenerwują.
Asyrymy. A nie, przepraszam. Tutaj był jeszcze jeden element. On na pewno zmieni całą, całą historię tej zabawki. To jednak nie jest zabawka, która denerwuje rodziców. To jest bardzo dziwna zabawka, która denerwuje rodziców.
Albo breloczek.
Mój worek na czekoladę jest już prawie pełen. Ja nie wiem, kto to zje. Kto byłby w stanie zjeść tyle czekolady? Ja kiedyś byłem, ale już teraz nie jestem w stanie. Paweł, Paweł, odpakuj to wielkie jajo. Które wielkie jajo? To jest moim bratem bliźniakiem. Mówisz o tym? O tym jajku? Tak. Na tym filmiku nie ma miejsca dla nas dwóch. He, he, he. O nie, Paweł, proszę, nie odpakowywuj mnie. Sorry, muszę cię odpakować. Zając mi tak kazał, to nie mój wybór. Jeśli macie Instagram, to was zapraszam na Instagrama, bo tam pytam się was często, na przykład, czy taki odcinek nagrać. Napisaliście, że, że mam nagrać, no to, no to nagrywam. Mam nadzieję, że wam się podoba i to będzie chyba pierwsze jajko, które uda mi się otworzyć bez uszkodzenia. Pierwsze duże jajko. No. O, słuchajcie, pęknięcia się nie liczą, tak? Pęknięcia się nie liczą, udało mi się. Brawo! Bra- brawo. Okej, okej, pęknięcia też się liczą, nie denerwujcie się na mnie, przepraszam. Bo nie, znowu jakiś kurde... No nie, wcale nie, nie. Co to jest w ogóle? Jak... To jest jakaś... Jakiś film był z tymi ptakami, czy to tak po prostu tutaj nawrzucali, żeby mnie zdenerwować? Co to, harmonika? Dziwna kolorowanka jakaś taka, super. Te duże jajka to wyglądają jak łódki, jakbym pewnie wsiadł tutaj do środka, to mógłbym dryfować po oceanach tego świata. Ale lepiej nie próbujcie tego w domu. E, I teraz ostatnia, tak, ostatnia Kinder Barbie. Trzymajcie wszyscy kciukasy, aby, aby trafiła się tutaj kolejna, kolejna Barbie. trzy, dwa, jeden, Woo, Happy New Year, szczęśliwego nowego roku, mamy Barbie, słuchajcie, mamy Barbie, tak. Widzę, że trzymaliście kciuki, jesteście moimi ziomami, dziękuję wam bardzo. Co to jest, Barbie instagramowiczka? Ej, jest też Barbie chemik i, i Barbie kucharka, ale ja najbardziej bym chciał Barbie weterynarz. Gdzie jest Barbie weterynarz? Nie ma Barbie weterynarz? Oszukali mnie! Aha, ona w dużych była, sorry. Czap, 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 czap. I tutaj naklejki, ale naklejki przykleję potem, bo krzywo przykleję i Barbie się na mnie wścieknie po prostu. Zostało dziesięć zwykłych jajek i jedno ogromne. I słuchajcie, o nie, królik chyba zasnął. No dobra, śpij sobie tutaj, leż kumplu. I ja stwierdzam, że się zmęczyłem i te dziesięć jajek otworzę, jeśli po prostu stwierdzicie, że taki odcinek jest fajny. I tak jak powiedziałem, każde dziesięć tysięcy łapek w górę to będzie dziesięć jajek. Słuchajcie, to jajko muszę odpakować bez uszkodzenia. Ej, ale się kręci fajnie. Woo!
No, to mi się podobało. Ale czy uda mi się bez... Ja nie mogę, co się stało tutaj? Kciuk po prostu to jajko roz, rozkawałkował na kilka kawałków. No więc może następnym razem mi się uda otworzyć bez uszkodzenia, ale nie dziś. Królik wcina tutaj czekoladę, a my otwieramy ostatnią zabawkę. Nie! Zaraz się wścieknę. Dlaczego to? Ja chciałem coś innego. Czemu mam trzy ptaki? Muszę otworzyć więcej kinder jajek. Chyba teraz nawet jedno otworzę. Muszę mieć coś fajnego na sam koniec. Muszę mieć coś fajnego. Wypakowywuj się stąd. Co to, slime? Nie, ja jestem slime. Co to, tost? Toster mi się trafił. To akurat może być fajne. Chwila, chwila, chwila. Aha, to przyklejam tu. Jest taki niby hipopotam, który nic nie robi, tylko ogonem tak na boki merda. Dobra, otworzę jeszcze jedno jajko. Kto mi, kto mi zabroni? No, mamo, mogę otworzyć jeszcze? A, mama wyszła z domu, to nawet się nie muszę pytać. Otwórzmy w takim razie jeszcze jedno. To już naprawdę ostatnie, okej? Już na, już na słowo honoru. No nie, to chyba kolejna zabawka z Chińczyka, a nie z jajka. To jest jakiś samochodzik, którego wystrzeliwujemy. Ale ja chyba go włożę tutaj. I, i zamknę i oddam do sklepu, bo mi się nie podoba ta zabawka. Okej, ja muszę sprzątnąć tutaj bałagan. Ty zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, czy chcesz, abym otwierał więcej jajek. No i, no i co? No i moja rodzina będzie jadła teraz przez tydzień czekoladowe skorupy od Kinder Jajek. Tutaj schowam resztę. I widzimy się w kolejnych odcinkach. A tutaj masz mój najnowszy film, a tutaj masz mój poprzedni film, a tutaj możesz kliknąć, żeby zasubskrybować. O, tutaj w moją głowę. Tak, tutaj w tą głowę. Kliknij i zasubskrybuj. Okej. O, miło, że chcesz popatrzeć, jak sprzątam czekoladowe jajka.